Kurwa!
Dzień dobry, przyszedłem się sprzedać, proszę bardzo.
Dziękuję. Już tutaj sobie zaraz wrzucę na ladę.
Okej, to ja tutaj jeszcze o sobie zgarnę hajsy za siebie z YouTube'a. No se kartę wyciągnę. Hehe.
Już tutaj wyciągam z torebki.
Wartość bezcenna. Dobra, fajnie.
Mam nadzieję, że ktoś pana kupi.
Ale w po, w, za podwójną cenę oczywiście, nie?
No a jak? Trzeba na tym zarobić.
O kurde, to KieubasaTV, tylko się wstydzę do niego podejść.
Tutaj daję. Może sobie pan siebie pooglądać na wystawie.
Ale jestem zajebisty, wiedziałem to. Teraz mogę oficjalnie powiedzieć, że się sprzedałem.